Co w sytuacji, gdy bank domaga się ode mnie roszczeń wynikających z nieważności umowy kredytowej? Dlaczego bank wysyła do mnie wezwanie i czy zawsze w takiej sytuacji otrzymam pozew? Witam na kanale Kancelarii Mędrecki, Wilk i Wspólnicy. W dzisiejszym odcinku opowiem o tym, co w sytuacji, gdy bank zdecyduje się na dochodzenie roszczeń wobec kredytobiorcy. Co w sytuacji, gdy otrzymam wezwanie z banku? Banki wysyłają wezwania do kredytobiorców, którzy zdecydowali się pierwotnie pozwać bank. W sytuacji, w której zatem otrzymamy tego typu wezwanie, w pierwszej kolejności najlepiej skontaktować się z profesjonalnym pełnomocnikiem. Musimy pamiętać o tym, że wezwanie banku to jest kompletnie inna czynność od pierwotnego procesu. To znaczy, to, że Państwo otrzymali wezwanie z banku, nie oznacza, że to wezwanie otrzymał Państwa pełnomocnik. Pełnomocnik prawdopodobnie nie będzie miał informacji o tym, że bank zdecydował się wysłać do Państwa tego typu dokument, a zatem bardzo istotne jest to, aby właśnie poinformować swojego pełnomocnika o takiej sytuacji. Dlaczego zatem banki decydują się wysyłać takie wezwania do kredytobiorców? Przede wszystkim cel takiego wezwania to przerwanie biegu terminu przedawnienia roszczeń banku. Jest to okres trzyletni, liczony od daty, w której konsument dowiedział się o abuzywności klauzul. Praktyka pokazuje jednak, że banki decydują się na wysyłanie wezwań do kredytobiorców coraz szybciej, nawet w odstępie kilku miesięcy od dnia, w którym kredytobiorca zdecydował się na pozwanie banku. Czy zatem wezwanie do zapłaty oznacza to, że w krótkim okresie czasu zostanę również pozwany przez bank? Oczywiście praktyka każdego pełnomocnika, praktyka każdego banku może być inna. Jednakże co do zasady wezwanie do zapłaty jest takim sygnałem, takim pierwszym krokiem, który czyni bank w stosunku do kredytobiorcy przed pozwem o zapłatę. Tutaj również musimy pamiętać o tym, że w przypadku, w którym bank zdecyduje się na wytoczenie powództwa przeciwko kredytobiorcy, to kredytobiorca otrzyma pismo z sądu. Nawet w sytuacji, w której kredytobiorca jest reprezentowany przez profesjonalnego pełnomocnika w pierwotnym postępowaniu, pełnomocnik nie otrzyma takiego pisma ze względu na odrębność obu postępowań. Kolejna kwestia, która pojawia się przy okazji tematyki pozwów banków, to kwestia tego, czy bankowi przysługuje roszczenie z tytułu bezumownego korzystania z kapitału, jak również waloryzacji kapitału. Zarówno orzecznictwo krajowe, jak i orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej od dawna podąża linią orzeczniczą, zgodnie z którą bankowi nie należy się nic więcej ponad zwrot kapitału wypłaconego kredytobiorcy. Takim podsumowaniem tej linii orzeczniczej i wskaźnikiem, który w ostatnim czasie bardzo mocno obił się echem W sprawach frankowych to jest kwestia wyroku T S U E C pięćset dwadzieścia na dwadzieścia jeden, jak również postanowienia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W pierwszym orzeczeniu Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, e, wskazał na to, iż absolutnie poza zwrotem kapitału bank nie może domagać się niczego ponad to, w szczególności, e, jeżeli chodzi o bezumowne korzystanie z kapitału. Postanowieniem z dnia jedenastego grudnia, e, Trybunał podkreślił również ponownie, że niemożliwe jest dochodzenie przez bank roszczeń wynikających z waloryzacji kapitału. Działania banku polegające najpierw na wezwaniu kredytobiorcy do zapłaty, a następnie na pozwaniu go są pewnym standardowym działaniem banku uzależnionym od konkretnej, obranej w tym zakresie strategii. Najważniejsze jest jednak to, aby podjąć skuteczną obronę przed takimi działaniami. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału. Zachęcam do subskrybowania kanału po więcej tego typu treści.